Cześć, z tej strony Lili Bazyli. Nie wiem jak Wy, ale ja uwielbiam umieszczać w swoich journalach kieszonki różnego rodzaju, o różnych kształtach. Najlepiej tak, żeby miały jak najwięcej schowków. I dzisiaj postanowiłam wymyślić, w jaki sposób złożyć kartkę, żeby z pojedynczej kartki papieru uzyskać jak najwięcej kieszonek. Udało mi się ich uzyskać kilka. Tutaj będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No myślę, że około siedmiu, można siedmiu różnych tagów niewielkich tutaj wsunąć. I teraz pokażę, jak zrobić taką kieszonkę i fajnie ją sobie ozdobić. Później wystarczy tutaj przykleić sobie do strony w swoim dzienniku tylko ten element i dzięki temu jeszcze tutaj mamy taką ukrytą tylną kieszonkę. Biorę sobie kartkę z książki, obojętnie zresztą jaką, musi być prostokątna. Wyrównałam sobie tylko brzeg. Składamy ją w ten sposób, tak aby fragmencik od góry sobie tutaj zostawić. Obojętnie ile, oczywiście to wszystko jest, w junk journalingu wszystko jest dowolne. To właśnie lubię w nim najbardziej. Tak sobie składamy. Następnie składamy sobie tę stronę na pół. Tak, i teraz będziemy robić y, trójkątne zakładki. O, może zrobię w ten sam sposób jak tutaj. Czyli tę warstwę składam sobie troszkę poniżej tej linii i następną jeszcze troszkę poniżej. Ok. No i najtrudniejsze mamy już za sobą. Teraz pozostało nam tylko ozdabianie. Trzeba jeszcze oczywiście karteczkę skleić w odpowiednich miejscach. Najlepiej użyć sobie do tego takiego mocniejszego kleju, nie takiego w sztyfcie, żeby nam się to dobrze trzymało. I sklejamy tak. Dół, tutaj, o, Trójkąciki sklejam sobie tylko taką kropelką i dzięki temu tworzy mi się kieszonka z góry i z boku, a właściwie to dwie, bo tutaj pokazać dla przykładu, mogę sobie wsunąć tutaj, ale mogę sobie wsunąć też tutaj, pomiędzy te, pomiędzy te karteczki, o, w ten sposób. I jeszcze mam kieszonkę tutaj z tego boku. I to samo będzie teraz tutaj. I te będą odrobinkę mniejsze. Okay. I jeszcze trzeba skleić ten fragmencik tutaj. Okay. Zakręcam klej. Teraz proponowałabym sobie wytapować tutaj ranciki. Bardzo lubię ten efekt takiego tapowania tuszem. Tutaj zrobiłam tę kieszonkę taką turkusowo-niebieską. Tutaj postanowiłam coś pokombinować z różem. Do tapowania używam też własnej roboty takich o, gąbeczek, które zrobiłam sobie z, z gąbeczki z pudełka na biżuterię i w ten sposób się nimi posługuję. Wykorzystuję śmieci nie tylko do samego dziennika, ale też, jeśli jest to możliwe, próbuję sobie zrobić narzędzia do pracy, również korzystając z możliwości recyklingu. Tak sobie troszeczkę pobrudzimy na różowo wszystkie brzegi. Ok. Od razu lepiej. O, wszystko z różem wygląda od razu lepiej. Teraz może tutaj jakiś, jakiś drobiazg, może taki kotek. To jest po prostu odbity stempelek kotek na jakimś papierze, obojętnie jakim. Wycięłam po prostu kształt tego stempelka. Bardzo fajna ozdoba powstała, tylko tu będzie troszeczkę mało widoczny, więc może bym sobie jeszcze podkleiła jakimś jakimś innym papierem. Na przykład można sobie tutaj wytargać o, taką różę. O, jeszcze tu ją troszeczkę poprawimy. O, i myślę, że fajnie. I teraz już będę kleiła sobie klejem w sztyfcie, który jest najprostszy w użyciu. I damy tutaj różę, a na to jeszcze bym może sobie tutaj dała kota. Tylko nie wiem, który będzie bardziej pasował. O, może ten śpiący kotek niech będzie. Okay. Można nawet troszkę go, o, wsunąć pod razu w kieszonkę. Dobra. Wypadałoby od razu przygotować jakieś małe tagi do wsunięcia. Tutaj sobie zrobiłam takie z jelonkiem serduszko i tutaj mam taki napis. Coś tu jeszcze mam. Aha, i tu jeszcze mam po prostu taki wytapowany kawałek papieru, na którym można sobie coś własnoręcznie zapisać. A tutaj może zrobiłabym, o, może z tego różowego kawałka i po prostu za pomocą linijki sobie o, zrobię taki kawałeczek. Też go, też go wytapuję troszkę na różowo, chociaż on już jest różowy, ale różu nigdy za wiele. Brzegi będą się ładniej prezentować, jak będą pokryte tuszem. Ok. I może tutaj będę go sobie wsuwać do środka. A żeby ciekawiej wyglądał, to tu by się przydał jeszcze jakiś mały stempelek. A może na przykład zrobimy taki niespodziankowy stempelek. Zrobimy taki napis.
Hello. I wsunę sobie to do środka, jak wyschnie, nie będzie tego widać, a po wyciągnięciu będzie takie powitanie. A żeby zachęcić do wyciągnięcia tego, możemy na przykład nakleić sobie tutaj o, taki kryształek. I to już klejem takim płynnym. Ok, poczekamy troszkę do wyschnięcia. Czyli to już mamy. Jak już jesteśmy przy stempelkach, to może tutaj jeszcze coś damy. Tak na całość. O, listki. Super. Świetnie. I jeszcze tutaj. Bardzo fajne. I jeszcze może damy koraliczek tutaj i tutaj. Tak. Tak. I możemy wsunąć w tę ostatnią kieszonkę tutaj. Możemy tutaj do środka. O, może tutaj do środka. I po wyciągnięciu będzie takie niespodziankowe słówko tutaj. A oprócz tego oczywiście możecie umieścić w swoich kieszonkach wszystko, co Wam się tylko podoba. Miłego skrapowania!